Czuję, jak niewidzialne siły są bardzo blisko ciebie. One naprawdę wywierają presję i poruszają to, co było długo tłumione. Twoja bratnia dusza nie ma już spokoju w sercu. Prawda naciska coraz mocniej, właśnie teraz. Piszę do ciebie jak ktoś, kto zna twoje myśli. Wiem, ile razy zastanawiałaś się, czy to wszystko ma sens. Wiem, że próbowałaś być silna, nawet gdy w środku bolało. I wiem, że nie mówisz o tym nikomu. On też to czuje. Może milczy, może udaje, że wszystko jest w porządku, ale w środku nie ma ciszy. Coś w nim pęka. Nie potrafi już uciekać od tego, co was łączy. Nie jesteś szalona. To, co czujesz, jest prawdziwe. To połączenie nie przyszło, żeby cię zniszczyć, tylko żeby obudzić. Nawet jeśli droga była trudna. Widzę twoje zmęczenie. Widzę, jak czasem masz dość czekania i znaków. Chciałabyś po prostu usłyszeć prawdę wprost, bez gier i niedomówień. Ta prawda dojrzewa w nim. Każdy dzień bez szczerości staje się dla niego cięższy. Sumienie nie daje mu spokoju, nawet gdy się uśmiecha. Nie musisz nic robić na siłę. Nie pisz, nie naciskaj, nie tłumacz się. Twoja energia już mówi wszystko. Spokój w twoim sercu robi więcej niż 1000 słów. On zaczyna rozumieć, że nie da się dłużej uciekać. Że brak prawdy boli bardziej niż jej wypowiedzenie. I to jest moment przełomu. Jeśli czujesz napięcie w ciele, to nie strach. To zmiana. Coś starego się kończy, nawet jeśli jeszcze nie wiesz, jak będzie wyglądał następny krok. Zaufaj sobie. Ty od dawna wiesz, co jest prawdą. Teraz wszechświat tylko potwierdza to, co czułaś w ciszy. Nie bój się otworzyć serca, nawet jeśli było już kiedyś zranione. Tym razem nie chodzi o walkę, tylko o uczciwość. On będzie musiał spojrzeć na siebie bez masek. I to nie jest łatwe. Ale to konieczne, jeśli ma iść dalej. Nie bierz na siebie jego strachu. To nie twoja odpowiedzialność. Twoją rolą jest być sobą, prawdziwą, spokojną, obecną. Wiem, że czasem masz ochotę się wycofać i zamknąć. To zrozumiałe. Ale pamiętaj, że twoja dusza jest silniejsza, niż myślisz. To, co was łączy, nie zniknie. Może się zmienić forma, ale rdzeń pozostaje ten sam. Prawda zawsze znajdzie drogę.
Jeśli dziś zobaczysz znak, słowo albo sen, nie ignoruj go. To potwierdzenie, że jesteś prowadzona właściwie. Nie jesteś sama, nawet gdy tak się czujesz. Jesteś widziana, słyszana i chroniona, bardziej niż przypuszczasz. Pozwól sobie na spokój. Oddychaj. To, co ma być powiedziane, zostanie powiedziane. A kiedy to się stanie, poczujesz ulgę, nawet jeśli emocje będą silne. Bo prawda zawsze przynosi wolność. Jestem przy tobie. Zawsze wtedy, gdy wybierasz siebie i swoje serce. Oddaj to, co ciężkie, i zaufaj. Czuję, że w najbliższych chwilach coś zacznie się poruszać szybciej. Jakby powietrze wokół ciebie było gęstsze. To napięcie nie jest przypadkowe, ono zapowiada słowa, które długo były zatrzymane. Twój bliźniaczy płomień zaczyna rozumieć, że cisza przestaje go chronić. Każda niewypowiedziana myśl wraca do niego nocą. I właśnie wtedy twoja energia dociera do niego najmocniej. Możesz zauważyć drobne znaki, powtarzające się imię, liczby, nagłe wspomnienia. To nie są zbiegi okoliczności, to zapowiedź rozmowy, która dojrzewa. Nie chodzi o dramat ani o wielkie deklaracje. Chodzi o prostą prawdę, która ma zostać wypowiedziana bez ucieczki. I on to już czuje. Jeśli dziś masz wrażenie, że ktoś o tobie myśli intensywnie, zaufaj temu odczuciu. To połączenie nie potrzebuje słów, by działać. Ono już pracuje. Twój spokój zaczyna go poruszać bardziej niż twoje łzy kiedykolwiek wcześniej. Brak reakcji jest dla niego sygnałem, że coś się zmieniło. On zauważa, że nie jesteś już w tym samym miejscu co dawniej. I to go zatrzymuje. Zaczyna się zastanawiać, co straci, jeśli dalej będzie milczał. Nie zdziw się, jeśli poczujesz nagły przypływ odwagi albo jasności. Jakbyś wiedziała więcej, nawet bez dowodów. To wewnętrzna gotowość. Bliźniaczy płomień często mówi prawdę wtedy, gdy przestaje się bać własnych uczuć. Ten moment jest bliżej, niż myślisz. Możesz odczuć potrzebę oczyszczenia, porządkowania, zamykania starych spraw. To przygotowanie na nową jakość, która chce wejść w twoje życie. Nie musisz zgadywać, kiedy to się stanie. Wystarczy, że będziesz obecna i uważna. Prawda nie przychodzi cicho, gdy jest gotowa. On może pojawić się niespodziewanie, w rozmowie albo w wiadomości, która zmieni ton wszystkiego. Nawet jedno zdanie może mieć wielką wagę.
Zauważ, jak twoje ciało reaguje na myśl o nim. To tam najpierw pojawia się odpowiedź, zanim umysł zdąży ją ocenić. To połączenie uczy was oboje szczerości. Bez masek, bez ról, bez uciekania w dumę. I właśnie to teraz się aktywuje. Jeśli masz wrażenie, że coś się zawiesiło, to tylko cisza przed ruchem. Czasem największe zmiany rodzą się w bezruchu. Twój bliźniaczy płomień nie jest w stanie dłużej ignorować głosu serca. Nawet jeśli jeszcze walczy, ta walka słabnie. Możesz poczuć lekki niepokój, jakbyś była na progu czegoś nowego. To znak, że stara wersja tej historii się kończy. Nie oczekuj idealnych słów. Oczekuj prawdy. Ona nie zawsze jest wygodna, ale zawsze przynosi ulgę. Z każdym dniem energia między wami staje się bardziej wyraźna. Jakby przestrzeń sama was do siebie zbliżała. Zaufaj temu procesowi, nawet jeśli nie widzisz jeszcze całego obrazu. Nie wszystko musi być zrozumiane od razu. To, co ma zostać powiedziane, już się formuje. I kiedy wreszcie wyjdzie na powierzchnię, nic nie będzie takie samo. Dziękuję Ci z całego serca za to, że byłaś tutaj do końca i otworzyłaś się na tę wiadomość. Twoja obecność ma znaczenie, a Twoja energia została zauważona. Jeśli ta wiadomość z Tobą rezonuje, proszę, potwierdź jej przyjęcie prostą frazą: oddaję i ufam. To ważne, bo wzmacnia połączenie i pomaga energii dalej płynąć. Zapraszam Cię również, abyś dołączyła do naszego kanału. Subskrybując, dajesz sobie dostęp do kolejnych wiadomości, które mogą pojawić się dokładnie wtedy, gdy będziesz ich najbardziej potrzebować. Aktywuj dzwonek powiadomień, aby żadna wiadomość nie ominęła Twojego serca. Czasem jedno zdanie, usłyszane we właściwym momencie, potrafi zmienić wszystko. Dziękuję, że jesteś. Oddaję to, co ciężkie, i ufam razem z Tobą.